Państwowa Inspekcja Sanitarna w Lesznie skierowała apel do mieszkańców miasta i powiatu. Apeluje o odpowiedzialne zachowanie i przypomina o obowiązujących zasadach w związku z epidemią. Jak informuje Sanepid, wprowadzone ograniczenia służą ochronie zdrowia i życia ogółu obywateli. Każdy powinien pamiętać o stosowaniu środków ochrony indywidualnej, higienie rąk i unikaniu dużych skupisk ludzi. Ale Sanepid przypomina też, że każdy obywatel jest zobligowany przepisami prawa do współpracy z inspekcją sanitarną. W czasie wywiadów epidemiologicznych należy podawać wszystkie istotne informacje, gdzie przebywaliśmy, z kim mieliśmy dłuższy kontakt w ciągu ostatnich dni. Sanepid przypomniał też dwie istotne kwestie związane z kwarantanną. Osoba skierowana na kwarantannę, która obecnie wynosi 17 dni, może pracować zdalnie. Jeśli nie jest to możliwe, ma prawo do świadczenia chorobowego. W trakcie kwarantanny nie można opuszczać miejsca zamieszkania. Wyjątkami są wizyta lekarska i pobyt w punkcie wymazowym. Leszczyński Sanepid dziękuje wszystkim, którzy mimo uciążliwych ograniczeń przestrzegają zaleceń.